Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Dziś będzie trochę krótko i będzie trochę w dość specyficznym temacie. Ja nie nagrałem w zeszłym tygodniu uszu i szczerze mówiąc myślałem, że w tym też nie nagram. No, mam taki czas wyborów i decyzji, także dotyczących przyszłego formatu Uszy Duszy, bo trochę się zacząłem dusić w tym, który uprawiałem dotychczas. I właściwie to planowałem dzisiaj nagrać krótką wersję między uszami, w której chciałem przeprosić, że chwilowo nie publikuję, no i wytłumaczyć się, że mam taki czas, który wymaga ode mnie ciszy i skupienia. Ale gdzieś tam na kanwie tych przemyśleń wyświetlił mi się wątek błędów. Wyświetlił mi się wątek błędów i pomyślałem sobie, że z jednej strony znam doskonale tę doktrynę, no, często występującą w środowiskach, w których się obracamy, która mówi, że nie ma czegoś takiego jak błąd i że wszystko to, co robimy, to robimy. No, jedni mówią zgodnie z planem, inni mówią, znaczy zrobiliśmy najlepsze, na co było nas stać. I obydwa te stanowiska prowadzą do konkluzji, że nie ma czegoś takiego jak błąd. Ja mam trochę inne widzenie rzeczy i uważam, że tak, że popełniamy błędy. Z tym, że błąd nie jest tożsamy z winą. Błąd nie jest tożsamy z oskarżaniem się. Stwierdzenie faktu popełnienia błędu to stwierdzenie faktu popełnienia błędu. I nic ponadto. Jeżeli ci się włącza poczucie winy i się oskarża z tego tytułu, to to jest zupełnie osobny proces, który się odwołuje do tego poczucia winy, które mamy często wpisane, czasami nawet na poziomie szpiku kości i możemy to zawdzięczać rodzicom, religii i różnym innym wzorcom kulturowym, także rodowym, bo to poczucie winy jest wpisane w matrycę tej cywilizacji jako jedna z główna nić, podobnie jak i strach, który temu towarzyszy. To są takie sploty, pewnie można by się doliczyć kilku takich głównych nici, które ten rdzenny splot tej cywilizacji tworzą i na pewno to poczucie winy, na pewno to strach.
No i pewnie jeszcze parę innych rzeczy tu by się dało znaleźć. Ale błąd to błąd. Błąd to błąd i uważam, że to oczywiste, że popełniamy błędy. Z bardzo prostego powodu. Rzeczywistość materialna, w której się obracamy, to nie jest naturalne środowisko dla duszy. Wiem, że to niektórych może zbulwersować, ale tak to widzę. To jest mój osobisty i subiektywny pogląd. I jak patrzę na cechy tego świata materialnego, które są poza kwestią ludzką, czyli drapieżność zwierząt, drapieżność natury, jednak walka o przetrwanie i jednak kto silniejszy, ten lepszy. Oczywiście w takim zakresie, w którym jest to potrzebne, by przetrwać, bez tych wszystkich wyuzdanych wypaczeń, do których się posunął człowiek jako istota. Niemniej ta natura nie jest środowiskiem naturalnym z punktu widzenia duszy, która chce kochać, współpracować i cieszyć się życiem. I jestem dość mocno przekonany o tym, o czym mówię. Ja odprowadziłem w swoim życiu dość dużo osób. Miałem takie pół roku w życiu, kiedy byłem w szpitalu i odprowadziłem wtedy siedemnastu swoich współpacjentów. Pewnie co najmniej drugie tyle zwierząt odprowadziłem, więc miałem możliwość, by przyjrzeć się śmierci. I ona i w przypadku zwierząt, i w przypadku ludzi wygląda bardzo podobnie. To nie jest stan, który z punktu widzenia tych istot był pożądany. To nie jest stan, który te istoty przyjęły spokojnie, bez rozpaczy, bez strachu, bez poszukiwania drugiej ręki, którą można trzymać, albo ramienia, w które się można wtulić. Mówię o tym umieraniu, które dotyczy każdej istoty na tej planecie. I o tym, że strach przed śmiercią nie jest udziałem tylko i wyłącznie ludzi. I o tym, że to środowisko, które jest dla nas wszystkich uwarunkowane śmiercią, niekoniecznie musi być postrzegane tylko i wyłącznie jako przyjazny dom, ani dla wrażliwej duszy ludzkiej, ani dla wrażliwej duszy zwierzęcej. Więc nie. Dla mnie ten świat materialny, który nas otacza, nie jest środowiskiem naturalnym dla naszej duszy. To trochę tak jak widywałem pawia na jednej z ulic swojej gminnej wsi na Lubelszczyźnie. Patrzyłem na tego pawia trochę z niepokojem i sobie pomyślałem, to nie jest jego naturalne środowisko. I cóż z tego, że ktoś sobie go kupił i sobie go wypuszczał. No oczywiście ten paw w którymś momencie zniknął i wolę nie, nie zastanawiać się, w jakich okolicznościach on zniknął.
Ale patrzyłem na niego i sobie pomyślałem o bezmyślności i braku wyobraźni ludzi, którzy kupili sobie zwierzę, które nie ma naturalnego środowiska w tej części świata. I tak beztrosko, tak beztrosko nie pomogli mu w tym, że znajduje się we wrogim sobie, obcym i nienaturalnym środowisku. Trochę podobnie jest z nami. Nasze dusze tutaj znalazły się we wrogim i siermiężnym środowisku. Efekt naszego życia to obraz naszej cywilizacji, więc to, że popełniamy błędy, dla mnie jest świadectwem tego, że mamy duszę, że mamy wątpliwości, że mamy empatię. A wątpliwości i empatia to nie są cechy, które są mile widziane w tym środowisku. To są cechy, które najczęściej prowadzą nas niejednokrotnie z perspektywy tegoż środowiska materialnego do błędów, do tarapatów, a czasem wręcz do zguby. Więc tak, błędy są oczywistością. I teraz, kiedy patrzę na te swoje błędy z tej perspektywy, o której mówię w tej chwili, to je rozumiem. Rozumiem siebie, przytulam siebie i nie włącza mi się chore poczucie winy. Błędy, błędy. Jeśli popatrzysz na to tak, jak, tak jak chciałbym, żebyś widział błędy swojego dziecka, a nie tak, jak czyniły to setki pokoleń przed nami, rodziców, którzy mieli taki zwyczaj i imperatyw, by karać za błędy swoje dzieci. Więc jeśli popatrzysz na to z tej perspektywy, z jakiej chciałbym, żebyś popatrzył na błędy swojego dziecka, że to jest coś, na co ty reagujesz z pozycji duszy i serca ukochaniem tego, kto te błędy popełnił. Tak samo, jak i możesz popatrzeć na swoje błędy. Nie z perspektywy tego chorego poczucia winy, które nam jest zaszczepiane z każdej strony, tylko z perspektywy serca i ukochać się za ten błąd. I pamiętać, że ten błąd jest przypadłością tego, że jesteśmy duszą, dla której to środowisko nie jest normalne. Że jesteśmy duszą, która niekoniecznie jest nastawiona jak cyborgi i psychole na walkę i na przetrwanie. I w tej rzeczywistości, gdzie ta walka i przetrwanie jest tak ważna, czasami takie dusze przez duże D dostają kopa w dupę przez duże D.
Teraz to poczucie winy. To poczucie winy to jest zupełnie inna bajka. Poczucie winy bazuje na braku akceptacji tego, że jesteśmy w obcym sobie środowisku i że mamy pełne prawo do popełniania błędów. To poczucie winy jest próbą odwołania się do jakiegoś wzorca, który rzekomo powinniśmy w sobie mieć i który powinien doprowadzić do tego, byśmy nie czynili rzeczy, które wzbudzają w nas poczucie winy. No, to jest narracja, która mnie jest kompletnie obca. Więc popełniane błędy są dla mnie na swój sposób świadectwem człowieczeństwa. Zwierzęta rzadko popełniają błędy. Zwierzęta spotykają się z sytuacjami, których nie mogły przewidzieć, bo albo są po prostu skutkiem jakichś naturalnych konsekwencji słabsze i są wobec tego bezradne wobec drapieżników, albo padają ofiarami czegoś, co jest już pochodną działalności człowieka, co trudno im przewidzieć, bo ich świadomość nie wykracza tak daleko, by zrozumieć, jak toksycznym elementem tego środowiska, w którym żyją, jest człowiek i jak bezwzględne rzeczy jest w stanie w to środowisko wprowadzić, czego żadne zwierzę nie wymyśli. Więc zwierzęta rzadko popełniają błędy. Zwierzęta giną rzeczywiście w wyniku tak czy inaczej rozumianej selekcji naturalnej. I tak jak już mówiłem, dla ich dusz to wcale nie jest środowisko przyjazne i bezpieczne, bo śmierć jest tak samo brutalna w ich świecie, jak i w naszym. I tak samo budzi ich sprzeciw, jak i nasz. Nie dlatego, że nadchodzi, lecz dlatego, jak nadchodzi. Ta selekcja naturalna zwierząt ma jeszcze taki, z mojego punktu widzenia, odrażający wymiar, czyli łatwiej jest upolować małe dzieci niż dorosłe osobniki i ta zasada też wśród wielu zwierzęcych gatunków funkcjonuje. Więc z jednej strony to inny świat, a z drugiej strony to też jest element tego, o czym mówię, że z punktu widzenia kochającej i współczującej duszy to środowisko materialne, w którym tu jesteśmy, to nie jest nasze naturalne środowisko. Natomiast ludzie popełniają błędy i to jest dla mnie miarą ich człowieczeństwa. Jeżeli są cyborgami, to popełniają mało błędów. Jeżeli są psychopatami, popełniają mało błędów.
Nie trudno się domyślić, że to jest to kontinuum istnienia ludzkiego, cyborgi i psychopaci i socjopaci. To to jest drugi koniec tego kontinuum. I na tym pierwszym jest empatia, kochanie, zrozumienie, chęć wsparcia i chęć opieki. I jeżeli z tej pozycji popełniam błąd, to no, nie ukrywam, że uczę się nie winić za to. Bo pewnie jak wielu z nas mam to poczucie winy wpisane. Wpisane na poziomie szpiku kości. Jak powiedziałem, możemy je zawdzięczać obciążeniom rodowym, możemy je zawdzięczać swoim rodzicom, możemy je zawdzięczać religii, możemy je zawdzięczać różnym wzorcom kulturowym, możemy je zawdzięczać popkulturze, bo przecież popkultura nam to poczucie winy również w bardzo misterny sposób wtłacza i programuje. Więc rzecz nie w błędzie. Rzecz w tym, jak do niego podchodzimy. Rzecz w tym, by znaleźć to oparcie w swoim człowieczeństwie, które daje nam prawo do popełniania błędów, bo jesteśmy w obcym środowisku. I zauważ, że jeśli ten błąd popełniłeś, to czy będziesz się za niego karał i chłostał całe życie, czy nie, to i tak ten błąd popełniłeś. To jest kwestia tego, że im mniej się karzesz za popełnione błędy, tym więcej zrozumienia dla błędów innych ludzi. A błędy, jak każda przeszłość, w końcu pójdą w niepamięć. No i taką to refleksją chciałem się podzielić, może nie jakoś szczególnie wesołą, bo też nie jestem w jakimś takim nastroju, który byłby fontanną radości, ale taką to refleksją chciałem się podzielić w tej krótkiej edycji Uszy Duszy. No i tak, bardzo proszę Was o wyrozumiałość, no, że te moje materiały w tej chwili może niekoniecznie z taką regularnością jak dotąd się przez chwilę będą pojawiać. Być może będą trochę pojechane, niekoniecznie w taką radosną stronę, której niektórzy by oczekiwali. No ale ja się dzielę, tak jak zawsze, tym, co mam w sobie. No i to tym się chciałem z wami podzielić na ten najbliższy tydzień.
Dzięki Wam ogromne za wyrozumiałość, dzięki ogromne za obecność i dzięki ogromne tym wszystkim, którzy przy mnie zostali, bo jestem świadom, że liczby oglądalności moich materiałów się zmniejszyły. Tym bardziej się cieszę, że, że Wy jesteście. Dzięki ogromne moim patronom, którzy przy mnie byli, i tym, którzy przy mnie są, i tym, którzy być może przy mnie będą. Gdyby ktoś z Państwa miał taki pomysł, żeby wesprzeć moją działalność, to serdecznie zapraszam albo bezpośrednio do kontaktu ze mną, adres mailowy pod każdym moim materiałem, albo też poprzez Patronite. No i to tyle. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło.